Odkąd pamiętam, zawsze stała na toaletce
obok lustra.
Przestań.
W białych baletkach
To są skutki picia czystej.
Uniesiona nóżka.
No nie.
Się wśród bibelotów.
Ja nie nagrywam, koniec. Ona już wypiła, więc wlej jej jeszcze.
Nie, nie.
I zamienimy.
Upiję.
Wlej jej jeszcze.
Nie będzie mnie bił.
Odkąd pamiętam, zawsze stała na toaletce obok lustra. W białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując suknię złotą, i tylko z dołu perski dywan czasem jej puszczał perskie oko. Laleczka z saskiej. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani, ani.
Nie ma nogi. A nie, to ogon.
Aż dnia pewnego na komodzie prześliczny książę nagle stanął. Kapelusz miał w zastygłej dłoni i piękny uśmiech z porcelany. A w niej zabiło małe serce i nie jest taką prostą sprawą. I śniła, że dla niego tańczy, a on ukradkiem bije brawo. Laleczka z saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani, ani.
Na dole też ci kapie?
Jej siostrą była dumna waza, a bratem zabytkowy lichtarz. Laleczka z saskiej porcelany, maleńka, śliczna pozytywka. Lecz Jakże kruche bywa szczęście w nietrwałym świecie z porcelany. Złośliwy wiatr zatrzasnął okno i książę rozbił się na amen. I znowu stoi obok lustra na toaletce całkiem sama. I tylko jedna mała kropla spłynęła w dół po porcelanie. Laleczka z saskiej porcelany twarz miała bladą jak pergamin. Na zawsze odszedł ukochany, a ona wciąż tęskniła za nim. Spadło mi tam. Ale strzał.
Nie ma nakładu, więc wiesz. Jak on mnie puknie, nie? Ja go potem też...
Będziesz puknięta.